Jesteśmy po zakończeniu czwartych zajęć basenowych kursu Open Water Diver. Teoria dzisiaj też skończona. Wszyscy na szczęście dobrze napisali egzamin, nie ma żadnych poprawek. Na basenie też całkiem dobrze sobie radzą, tak więc jestem pełen optymizmu i myślę, że sobie będą dobrze radzić na wyjeździe na wody otwarte. Jedziemy tam w połowie czerwca. Jezioro Budzisławskie, znane już nam w Wielkopolsce, przez niektórych nazywane Perła Wielkopolski. Rzeczywiście woda jest przepiękna. No i tam będziemy przez weekend kończyć kurs nurkowania. Kolejna grupka, która, przed którą otwiera się nowe, nowy świat, nowe wyzwania, nowe przygody. Zapraszamy następnych.
Nauczyliśmy się paru, wiel- paru rzeczy przydatnych do pływania, nurkowania, jak oddychać automatem, jak pomóc koledze, gdyby stracił, gdyby mu zabrakło tlenu. Nauczyli, nauczyliśmy, no również była super zabawa, instruktorzy naprawdę byli mega. I co, polecamy każdemu, warto spróbować przyjść, bo naprawdę jest miła atmosfera, jest po prostu super.
Kolejny etap to wody otwarte, tak?
O, wody otwarte dokładnie, to już będą kursy na trzydzieści dwadzieścia metrów, więc naprawdę będzie ciekawie.
Życzę powodzenia.
Dziękuję.